Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj, dzisiejszy odcinku mogę widzimy się akurat normalnie, ponieważ jestem tak czy jak sam. Więc w dzisiejszym odcinku mamy kolejne spotkanie, mamy kolejną część i zaczynamy pierwszą akcję i jest to dwa jeden zero dla nas. No i cóż, pokazałem, przegapiłem mecz, no przegrałem dwa do czterech, a w poprzednim meczu wygrałem i jest dwa zero, więc nie przegrałem ten dwa mecz, nasza akcja. Uderz, no i pięknie, no uderzył, no i jest trzy zero. I pięknie, brameczka. Kolejną akcję, proszę szybko, bo się nic działa, mamy jeden zero, minuta cztery zero. No i cóż, no. Kolejna akcja pewnie będzie pięć zero? Nie, nie będzie. Akcja przeciwnej drużyny. Niektóre były akcje, ale nie chciałem się wam pokazać akcji, więc nie akurat dobrze, ale zaczynamy ta akcja teraz, muszę wam to uda nam się to pokazać. Uderz? No nie uderzy, no to czy będzie, nie wiem, czy będzie koniec, no nieważne, czy będzie koniec. I... I koniec meczu. Koniec meczu, tak jak przypuszczałem. Widzimy się w kolejnym meczu, który będę miał mecz już o dwudziestej dopiero. I sobie wyleczę tego zawodnika naszego. No słuchajcie. Ćwierćfinał mamy jasne, jesteśmy już do tego w półfinale, ja niestety odpadłem. Ale najgorsze jest to, że właśnie w finale jest ten Dream Team, który z nim przegrałem, no nie? A jakiś King F C mu zarąbał bramkę, dziwię się. E, widzimy się w kolejnym meczu. W kolejnym meczu, nie wiem już w którym meczu, ale no niedługo się kończy sezon w Top jedenaście, widzowie. Więc właśnie kolejny mecz ligowy. Dzisiaj tylko po jednym meczu w każdym dniu, ponieważ odpadłem w lidze mistrzów, no i po prostu w pucharze. Mam pierwszą akcję naszej drużyny chyba. No i wybita piłka. No i trzy zero. I ponownie patrzę na telefon. I cztery zero. No i kolejny gol, kurde. Że wam rzeczy nie pokazywałem, ale no wiecie, to są same bramki, no właśnie pokazywałem tylko same bramki. No. Kurde, jest pięć jeden już, kurde. Ojejku. Ale jest ta bramka teraz nagle. To jest ta bramka na początku Nie jest taka bramka. Ło matko, jaka bramka strzelona z dystansu. Widzimy się także w kolejnym meczu, ile jakiś jeszcze mamy nie mecz, ale to mam mecz już o dziewiętnastej. Widzimy się w kolejnym meczu. Witam wszystkich? Nie, witam wszystkich tak się kolejnego dnia. Mamy ostatni dzień sezonu, więc no fajny ten sezon trwał ligowy przede wszystkim. Ym, yy, ponieważ on się chyba kończy już dzisiaj, ale no wiecie. Kończy się już dzisiaj, bo zaczął się już tam trzynastego października, czy sierpnia, mamy pierwszy atak. Chyba ja mam pierwszy atak, ja się nie mylę, nie wiem. Ale wszystko wam e, już udokumentuję w podsumowaniu sezonu na takim czarnym ekranie i to będzie pod koniec tego odcinka, więc wyczekujcie, bo dzisiaj do nocnego. Przez przeciwnik atakował, teraz ja atakuję. Yy, nie ma bramki, kurde. Czopek atakuje. Ale nie, nie ma, nie ma żadnej akcji z tego. Aj, nie ma bramki, kurde. No i będzie, że będzie bramka. Jest bramka, dokładnie tak. Nie jestem w minucie, ale mogę tutaj się odbić. Nad bramką, no jesteśmy coraz bliżej bramki. Ach, no było blisko, kurde, było blisko. Było blisko jednak. No i cóż. W finale jakie mam tam miejscówki? No mamy jest ile? Jest czterysta pięćdziesiąt cztery? A i tak wygrywamy, lol. A, poszliśmy mecze wyjazdowe. I tak, my to wygraliśmy. Czy wygraliśmy tą miejscówkę? O, wygraliśmy jednak widzowie. Wygraliśmy sobie mecz o pierwsze miejsce. Jesteśmy w strefie awansu, no nie spodziewałem się tego. Widzimy się sobie już w podsumowaniu sezonu, bo raczej mamy tam kilka meczy do e, nagrania, ale raczej tego nie będę wam pokazywał, bo nas nam jeszcze mecz ostatni, proszę mieliśmy mecz o piętnastej, oj. No ja zagapiłem się, no dobra. No znaczy i wygraliśmy, no ale punktami, ale wygraliśmy. Z tego meczu nie będę wam pokazywał, widzimy się już w kolejnym odcinku, następnego odcinka. Papatki w nowym sezonie. Yo!
No i widzowie, przyszedł czas na podsumowanie sezonu w Top jedenaście. Sezon aktualnie trwa dwadzieścia osiem dni, e, więc zajęliśmy, widzowie, pierwsze miejsce najprawdopodobniej w lidze. E, mam tyle punktów, że na pewno zajęłem miejsce li-, pierwsze lidze w lidze. No poszło mi całkiem trudno, ale mo-, było trochę ciężko. Ligę Mistrzów odpadłem w ćwierćfinale, natomiast w Pucharze odpadłem już w ćwierćfinale, bo są te trzy, e, ligi, które nie wiem, na czym skończyłem, ale tyle właśnie mi trwało to pierwsze miejsce w lidze. W Pucharze odpadłem w ćwierćfinale, no i chyba w Lidze Mistrzów też odpadłem w ćwierćfinale. Całkiem nieźle, a my widzimy się już w nowym sezonie. Już jutro będzie nowy sezon, pokażę kilka kompilacji meczów, które będą pewnie najprawdopodobniej i w końcu będę mógł rozpocząć nowy sezon. No i cóż, widzimy się już jutro. Kilka kompilacji. Bye bye.